Witaj, tu Solverize. Mamy takie zadanie do rozwiązania. Funkcja f w każdej liczbie rzeczywistej x przyporządkowuje największą liczbę parzystą mniejszą od x. No i w podpunkcie a mamy obliczyć f od pi. Pi jest taką liczbą niewymierną, która jest w przybliżeniu równa trzy całe czternaście setnych, więc jakaś liczba parzysta, największa liczba parzysta mniejsza niż ta liczba, to będzie pewnie dwa, tak? Dlatego, że następną będzie cztery, to już będzie za dużo. Mniejszą niż dwa będzie zero, no ale ona nie będzie największa. Czyli największa liczba parzysta mniejsza niż pi to jest dwa. F od dziesięć. dziesięć jest liczbą parzystą, ale my szukamy liczby parzystej mniejszej od x, czyli mniejszej niż dziesięć. No to największą taką liczbą parzystą będzie osiem i to jest f od dziesięć. Podaj zbiór wszystkich miejsc zerowych funkcji f, czyli my musimy rozwiązać takie równanie, że f od x to się równa zero. X tutaj może być dowolną liczbą rzeczywistą. I co to teraz znaczy, że f od x równa się zero? Znaczy to, że największą liczbą parzystą mniejszą niż x jest zero. To przede wszystkim znaczy, że x jest większe od zera, x musi być dodatnie, ale też no nie za duże. Jeżeli x będzie na przykład już większe niż dwa, no to wtedy liczba parzysta mniejsza od x to będzie dwa i ona będzie większa od zera, więc x na pewno nie może być większe niż dwa. Jeszcze dla dwójki wartością będzie zero, dlatego że to ma być liczba parzysta, zero jest liczbą parzystą, prawda? To ma być liczba parzysta mniejsza niż x, czyli mniejsza niż dwa, a więc nie może być dwójka. Więc największą taką w przypadku dwójki jest po prostu liczba zero. Więc widzimy, że tak, x może być najwięcej dwa, ale musi być większe od zera, czyli tutaj możemy napisać, że x należy do przedziału otwartego o końcach zero i dwa. Tutaj będzie w prawym końcu będzie domknięty, prawostronnie domknięty od zera do dwóch. To są właśnie miejsca zerowe tej funkcji f. Weźmy sobie podpunkt C. Określ zbiór wartości funkcji f. Zbiorem wartości funkcji f będzie zbiór liczb parzystych. Zbiór liczb parzystych i to wszystkich liczb parzystych, czyli zarówno dodatnich, jak i ujemnych, jak i zero też należy do zbioru wartości. W poprzednim podpunkcie powiedzieliśmy, że dla wszystkich x z przedziału od zera do dwóch w dwójce domkniętego wartością funkcji jest zero. Teraz jakaś liczba parzysta, na przykład p, liczba parzysta, no będzie wartością funkcji dla jakiego argumentu? P jest na pewno wartością funkcji dla argumentu p plus jeden, bo jeżeli p jest liczbą parzystą, to p plus jeden jest liczbą nieparzystą. I teraz tak, największa liczba parzysta, która jest mniejsza od tej p plus jeden, to będzie właśnie p, bo ona jest parzysta, ona jest mniejsza od p plus jeden, ale jest największą parzystą, która jest mniejsza od p plus jeden, bo są jeszcze mniejsze od niej, oczywiście, ale ta jest największa, więc Dowolna liczba parzysta jest wartością funkcji f dla jakiegoś argumentu, więc każda liczba parzysta należy do zbioru wartości. No z drugiej strony ten zbiór wartości nie może składać się z jakichś innych liczb niż parzyste, bo funkcja f każdej liczbie x przyporządkowuje jakąś liczbę parzystą. No i to by był podpunkt C. I teraz weźmy sobie podpunkt D. Naszkicuj wykres funkcji f dla x należących do przedziału domkniętego od dwa do ośmiu. Już sobie wklejamy układ współrzędnych. Już mamy układ współrzędnych, no i teraz przeanalizujmy wartości tej funkcji dla takich argumentów. Dla dwójki wartością funkcji jest zero, dlatego że to ma być liczba parzysta mniejsza niż dwa, największa z takich, no to to będzie zero. Teraz jeżeli już liczba jest pomiędzy dwa a cztery, no to wartością funkcji dla takiego argumentu będzie dwójka, no bo wtedy, bo wtedy po prostu największa liczba parzysta, która jest mniejsza od takiego x, to jest właśnie dwójka, czyli tu sobie możemy narysować kawałek, taki odcinek. Dla czwórki również wartością funkcji jest dwa, no bo to ma, to ma być liczba parzysta mniejsza od x. Teraz jeżeli x już przekroczy cztery, ale nie, nie przekroczy sześciu, no to wtedy mm, największą liczbą parzystą, która jest mniejsza od takiego x, będzie cztery, czyli tutaj dla wszystkich argumentów między cztery a sześć bez czwórki, ale razem z szóstką wartością funkcji będzie cztery. No i jeżeli x będzie między sześć a osiem, może być również osiem, to największą liczbą parzystą mniejszą od x będzie szóstka, prawda? Bo mniejsza od ósemki, największa parzysta to będzie sześć. No i tutaj już mamy wykres funkcji f w tym przedziale.